Cześć. W tym materiale chciałem wam pokazać build, który kukuję już od paru dni. Postanowiłem, że odejdę całkowicie od dwuręcznych mace'ów w tej lidze, bo grałem już tak w 0.1 i nie miałem ochoty tego kontynuować, więc wymyśliłem coś całkowicie innego. Coś, czym docelowo miałem grać od początku tej ligi, ale trochę zwątpiłem, czyli kusznika Kitawy, a dokładnie w tej wersji już Grenadiera Kitawy. I ostrzeżenie, ten build nie jest zoptymalizowany, jest giga clunky do grania i to jeszcze wjeżdża strasznie mocno na kartę graficzną przez to, co się dzieje z tymi granatami. Ale ja się świetnie bawię nim grając i prawdę mówiąc, ten build trochę zrewitalizował mnie na tej lidze, bo tu jest masa problemów do rozwiązania, a ja lubię rozwiązywać problemy i widzę, że tutaj jest potencjał, żeby to świetnie działało. Już teraz dosyć dobrze działa. W każdym razie po kolei. Ja generalnie rzecz biorąc Ligę 02 zacząłem właśnie kusznikiem wojownikiem. Kampanię przeszedłem dosyć przyjemnie, ale ten build był niewypałem, bo tamten build chciałem robić pod Ignite, a niestety okazało się, że Ignite jest giga słabą mechaniką w Path of Exile 2 i mój pomysł na to, żeby grać pod Avatar of Fire i Plasma Ballast i taki sposób ignitować, to był niewypał. Więc odszedłem od tego i wróciłem do broni dwuręcznych, więc pograłem tym, ale mi się to znudziło i wróciłem do tych kusz. I zastanawiałem się, jak tym grać. I stwierdziłem, że na kampanii jak grałem, to Explosive Grenade to był bardzo mocny skill. Więc stwierdziłem, że popatrzę na Poe Ninja, czy ktoś gra takimi granatami. I okazało się, że grają ludzie tym Kitawą, tymi granatami. I mają parę ciekawych rzeczy na tych buildach. Więc postanowiłem, że w to pójdę. I okazało się, że to całkiem nieźle działa. Działa to z kilku powodów. Ja tutaj już sporo eksperymentowałem, drzewko ewoluuje. Nie widziałem, że ktokolwiek miał takie ustawienie tego drzewka. Może trochę podobne ludzie mają, gdy grają tymi granatami. No się wiadomo, też inspiruję z internetu, żeby to zrobić jak najlepiej. Ale w tej chwili działa to tak. Do clearu mam Flash Grenade. Flash Grenade to jest moje odkrycie tej ligi. Ten skill jest kompletnie busted. Ja nie wiem, jak to przeszło przez balans. To jest chyba najbardziej stunujący skill w grze. To jest tak mocne, że jak ktoś gra tytanem, zróbcie sobie weapon swapa na kuszę i grajcie tym Flash Grenade'em. Ten Flash Granat stunuje każdego bossa na dwa casty. Każdego. Ja już mam 10 notek włożone w poziom trudności bossów na Atlasie. Każdego bossa na dwa flash granaty stunuje. Od razu instant. I ten flash granat ma dosyć niski cooldown i ma bardzo dobre AOE, dzięki czemu świetnie czyści mapę, oprócz tego, że stunuje bossy. A czyści mapę dlatego, że heavy stunuje, a jak heavy stunuje, to mogę nałożyć na niego Devastate po to, żeby armor breakować, a jak nałożę na niego Devastate, to mogę nałożyć Armor Explosion i tak właśnie działa clear. Clear na mapie opiera się na Armor Explosion za pomocą flash granatów. To spokojnie wystarcza, żeby każdą białą paczkę potworów zabić jednym castem takiego granatu. Rzucają się te flash granaty, to wybucha, idziemy dalej, wszystko zginęło z tyłu. Full screen clear. Nie ma tego chainowania jak na Boneshatterze, ale i tak jest dobry clear, wystarczający. I oprócz tego mam tutaj też Soul Thief, po to, żeby mana leechować. Niestety ten build ma ogromne wymagania many, a Blood Magic tutaj nie będzie pasować, bo to by tak żarło nam życie, żebyśmy tego nie wytrzymali. Musimy mieć mana leech. I z tego też powodu nie gram tutaj Avatar of Fire. W ogóle tych notek tutaj po lewej teraz nie mam wziętych. Na początkowej wersji tego buildu byłem tutaj zainwestowany w lewo i tutaj do tego Bestial Rage i Feral Force, żeby mieć więcej obrażeń i tutaj do tych notek na AOE, bo granaty potrzebują mało, ale o tym za chwilę.
Teraz już się stąd wyinwestowałem. Jedyne, co tu mam, to Resolute Technique po to, żeby zawsze trafiać, bo Flash Grenade też blind nakłada i na nas, i na wrogów, więc to pomaga. W każdym razie robimy physical damage i możemy leeshować. Jak zabijamy rarki na mapach? Robimy to naszym głównym linkiem, którym jest Explosive Grenade. Explosive Grenade na tym patchu ma zarąbisty przelicznik na obrażenia i ma jeszcze zmniejszony cooldown po hotfixie. Ten skill konwertuje obrażenia na ogień. Z naszym drzewkiem pasywów wyrzuca 3 granaty jednym castem, możemy mieć 4 użycia cooldownu. Więc na mapie wygląda tak, że widzimy żółtą paczkę potworów, rzucamy jeden taki cast granatów i te 3 granaty wybuchają na rarce i zwykle ją one-shotują. Nawet na mapach z 80% more life już z moim gearem. Ja tu w tej chwili mam 110 tysięcy top end damage'u na tych granatach. Ale to spokojnie wystarcza, żeby zone-shotować żółtą paczkę potworów. A jeżeli nie zone-shotuje, no to rzucamy dwa granaty. Cast jest bardzo szybki z tym moim systemem gearów. I możemy też to wysadzić sobie Explosive Shotem, jak chcemy szybciej. Bo mamy też tu Explosive Shot, typowo po to, żeby wysadzić granaty. Granaty, bo nie używamy tutaj tylko Explosive Grenade, używamy też Voltaic Grenade. Voltaic Grenade jest podobny do Explosive Granatu, ale ma mniej użyć, o jedno mniej i ma mniejszy przelicznik do obrażeń, ale za to ma Electrocution Build Up i konwertuje się w Lightning Damage, dzięki czemu może szokować. I tak mamy ustawione tutaj te linki, że obydwa te skille robią elemental damage, ale Voltaic Grenade jest bardziej nastawiony w skalowanie właśnie tych piorunów po to, żeby szokować. I możecie zapytać, jak to w ogóle jest możliwe, że skaluje dwa elemental skille naraz? No jest to możliwe. Największym problemem jest penetracja, bo musimy penetrować dużo resistów. Na mapach rekomendowane jest zawsze 50%, na bossach takich jak Shed jest potrzebne 75% i nad tym jeszcze pracuję, ale to też będzie raczej do osiągnięcia. Więc mam to zrobione tak, że na drzewku mam wzięte minimalnie penetracji Fire Resa i mam jewele na maximum Fire Resistance, bo to jest Smith of Kitava, chcę mieć max resy, a na tych jewelach mogę mieć penetrację Fire Resa. Docelowo będę tutaj miał trzy takie sokety, albo cztery, co mi pozwoli spokojnie osiągnąć cap z Exposure, bo mam też tutaj Oil Grenade, który dodaje Fire Exposure i jednocześnie ignituje. A dzięki temu, że ignituje, to mogę na Explosive Grenade używać Immolate, co jest świetnym multiplierem na ten skill. Z kolei na Voltaic Grenade na drzewku już nie inwestuję w penetrację na pioruny, ale mam tutaj ustawione Lightning Penetration jako linkę do skalowania damage'u i mam Conductivity. Ze skalowanym Conductivity to mi pozwala na penetrację piorunów na poziomie 60 plus procent, co spokojnie wystarcza do tego, żeby zszokować absolutnie każdego bossa, na którego na razie natrafiłem. Więc gameplay wygląda właśnie tak. Mamy dwa granaty, którymi rzucamy, i mamy dwa buffy, które musimy rzucić na bossa, żeby te granaty robiły full damage. I tak wygląda rotacja. Rzucamy te granaty, debuffujemy go, rzucamy curse'a i rzucamy flash granaty też, żeby maleechować czasem i zestunować. Więc ten gameplay jest trochę skomplikowany na bossach z wielu powodów. Po pierwsze to to, że te granaty mają coś takiego, że nie lądują tam, gdzie jest myszka, tylko lecą do przodu, przez to musimy lepiej celować. Po drugie, że musimy utrzymać te debuffy. Curse trwa 9 sekund, exposure na fire trwa 6 sekund, co też trzeba trochę jugglować, odpowiednio tam wybierając te skille, którymi atakujemy. I ten pieprzony Oil Grenade podpala wszystko. To jest absurdalne, jak dużo ognia robi ten skill.
Na moim kompie to zabija jakość całkowicie. Ja tym buildem gram na GeForce Now, a już zwłaszcza jak jest mapa, że jest jakiś foliage na ziemi, jakaś trawa czy coś takiego, ten granat pali całą mapę i to się jeszcze rozprowadza, bo to zmienili chyba w tym patchu, że te ognie mają jeszcze większe efekty. Cała mapa płonie na tym buildzie, co jest efektywne, jak lubicie jakieś ognie, to to jest świetny build dla was. Ale zabija to trochę performance, zwłaszcza na boss fightach, gdzie musimy rzucić ten granat, skursować i wtedy jeszcze rzucamy te dwa typy granatów, którymi gramy, i je wysadzamy. I robi się Kongo straszne na tej walce. I jeszcze musimy pamiętać, żeby dodżować ataki. I celować w te granaty Explosive Shotem, żeby je dobrze wysadzać. Dużo się dzieje. I dalej, skalujemy ten build obrażeniowo tak, żeby jak najmniej brać notek, które dają damage na jeden z tych elementów. Dlatego bierzemy wszystkie notki skalujące attack damage, wszystkie notki skalujące two-handed damage przy Singular Purpose i Overwhelmie i notki skalujące granaty. No to jest oczywiste. Jeden use i dodatkowy projectile na granacie, no to jest oczywiste, że to jest świetne i musimy to wziąć. Nawet z tym dużym detonation time po prostu wysadzamy to Explosive Shotem. I bierzemy też trochę attack speeda, żeby szybciej rzucać te granaty, no to jest potrzebne. Mamy tu też generyczne notki na damage w rare, co się bardzo przydaje. To też zwiększa ailment chance, dzięki czemu więcej szokujemy. I mamy też wzięte sporo AOE, żeby te granaty łatwiej było stargetować, żeby się zawrapowały na bossie. No tak jak mówiłem, to jest dosyć ciężkie do grania, żeby trafić tymi granatami, więc im więcej AOE, tym lepiej. I mam tutaj zanotowane Impact Area, bo to ma niesamowite AOE z tym, że stunujemy cały czas. I jest jeszcze jeden sposób na skalowanie obrażeń i to jest Rage, bo jest taki unikat w tej lidze, który się nazywa Dead Articulated. Ten unikat jest pod Rage Stacking. Na tym kuszniku robimy Rage Stacking. Ten unikat powoduje, że cały czas mamy maksimum Rage. Cały czas. Ale równocześnie tracimy 5% maximum life per second. Co dziwnym trafem jest dokładnie tyle, ile daje nam nasza notka na ascendancji. Przypadek? Nie sądzę. Tak to jest zrobione na tej ascendancji, że możemy spokojnie używać tego itemu i mamy ten benefit, że to 5% life regenu możemy wyskalować. Specjalnie mam tutaj wzięte life regeneration skalowanie i w przyszłości jeszcze wezmę tutaj przy Hellheart to skalowanie, ale o tym za chwilę. W każdym razie możemy mieć rage i skalujemy ilość rage'a, którą zdobywamy. W tej chwili mam 44 rage, a tu można jeszcze wziąć Unforgiving, ale to się już nie opłaca. I dzięki temu, że mamy ten rage, to możemy używać Ignore Pain, dzięki czemu za każdy punkt rage'u dostajemy stun threshold. To jest zarobista statystyka w obecnym balansie gry. 88% stun thresholdu powoduje, że nic nas nie stunuje na mapie. To jest tak comfy do grania, że to się nie umywa do tego, jak w ogóle działa wojownik. Nic nas nie stunuje na mapie z tym. To jest full control gameplay na mapie. I jednocześnie, skoro mamy już ten rage, to mamy Berserk, który jeszcze skaluje bardziej ten rage. No ale Berserk powoduje, że dostajemy damage z naszą ilością rage'u 4,4% maximum life. Więc musimy wyskalować ten life regen i dodatkowo mam wzięty jeszcze Fast Metabolism, bo nie tylko mana leechujemy, ale też life leechujemy na tym buildzie. Mam tutaj specjalny item zrobiony po to, żeby mieć life leech i dzięki temu, że te granaty tak dużo uderzają, bo właściwie każdy z tych granatów robi tak z 15-20 hitów, gdy trafia bossa. Flash Grenade robi 3 hity, bo 3 granaty są. Leech jest niesamowity, mamy overleech. Więc ten build, pomimo tego, że ma 2500 życia, to on jest dosyć twardy. O ile coś nas nie zone-shotuje, To raczej się z tego wyleczymy. No nie jest to stary Vaal Pact z Path of Exile 1, ale jest naprawdę ogromny sustain na tym buildzie. No i oprócz tego, że mam Berserk, to mam też Companiona, bo jestem zainwestowany w Dexterity, no bo to używa kuszy. Na Companionie mam dosłownie byle co, byle miało Haste Aurę. I z moimi butami, i z notkami, które mam wzięte tutaj, że dają mi movement speed po zabiciu przeciwnika, mam blisko 50% movement speeda na mapie. To jest zoomer wojownik. Nie wiem, czy da się szybciej biegać po mapie na wojowniku niż z takim setupem. Oczywiście mógłbym mieć buty 35%, no ale to jest top speed. Mam Trill Steel założony, który i tak mi daje attack speed, który jest potrzebny na tym buildzie, żeby autoatakować szybciej tymi granatami. Clearuje się te mapy zarąbiście szybko. Wątpię, że jest jakikolwiek inny build wojownika, który by nadążył. To jest typowa prędkość już takiego range buildu. Rzucasz granat, idziesz dalej, rzucasz granat, idziesz dalej i wszystko ginie na hita. Tak działa już ten build. A tutaj jest jeszcze sporo sposobów, żeby dalej wyskalować damage. Dalej, oczywiście na single target mam wzięty cooldown reduction. Granaty to są skille bazujące na cooldownie, więc musimy mieć to wzięte, żeby utrzymać tą rotację na bossie. Na moim obecnym setupie już mam coś takiego, że raczej zawsze mam granat do rzucenia po to, żeby utrzymać consistent DPS. Nie ma czegoś takiego, że muszę stać w miejscu i czekać. I dlatego też mam wzięty już ten attack speed, a nie typowo attack damage, żeby móc wypluwać się te granaty odpowiednim tempem. Więc CDR też jest tutaj ważny. Już tak wchodząc dokładniej w linki, w tej chwili mam na Explosive Grenade typowy setup pod full elemental damage bez Ignite'a, czyli Elemental Focus, Primal Armament, Fire Infusion, Immolate i Conc Effect, co jest dyskusyjne, bo przez ten Conc Effect te granaty są dosyć małe i overlap zone jest mniejszy, przez to mam zanotowane to AOE teraz na amulecie, ale generalnie jest lepiej mieć więcej AOE. Natomiast już tu trochę brakuje linek, które można by tu włożyć. Można by tutaj włożyć Close Combat, które w obecnej sytuacji najprawdopodobniej włożę Voltaic Grenade, jak będę miał tutaj już Six Linkę, a na razie jej nie mam. Więc na Voltaic Grenade mam Deliberation, co jest prostym linkiem do damage'u, po prostu wolniej chodzimy, gdy rzucamy te granaty, ale to nie jest problem. Lightning Infusion, żeby mieć więcej Lightning Damage, Lightning Penetration, żeby mieć tą penetrację i Payload. Payload powoduje, że mamy mniej tych granatów, dzięki czemu możemy łatwiej utrzymywać jakby uptime DPS-u. Bo jakby tego nie było, to już by było trochę za dużo tych granatów do rzucania. Musimy rzucać trzy typy granatów, utrzymać debuffy, to trochę już jest. A to jest dobry multiplier damage'u, bo ten granat wybucha częściej, przez to bardziej nastakuje Electrocute, które też tutaj wchodzi w grę. Nie tylko stunujemy bossa Flash Grenade'em, jeszcze go elektrokujemy, jak dobrze ustawimy ten setup. I na dyscyplince był tutaj Close Combat. No, na pozostałych no to mamy Strip Away oczywiście na Grenade po to, żeby robił większy exposure na jakieś typowe rzeczy, na szybszy wybuch. No i na Explosive Shocie Attack Speed po to, żeby szybciej przeładowywać te wybuchy. Na Conductivity musi być Persistence po to, żeby dłużej trwało. No i mam też Life Tap, żeby był mniejszy mana pressure. Na Gorylu mamy Last Gasp, Loyalty, Meat Shield. To jest setup, który pozwala mu jakkolwiek przeżyć. No on i tak będzie one-shotowany na paczce, no bo to jest 12 level tego goryla, a nie mam na tyle dexa na tym buildzie jeszcze, żeby to tak nałożyć. Może w przyszłości to się uda zrobić, ale grunt jest taki, że nawet jak on zginie, to się po chwilę zrespi i pomiędzy paczkami tak mamy ten speed i to świetnie działa. I na bossie też się dosyć utrzymuje ten goryl.
I gear. Na obecnym setupie musimy mieć oczywiście te rękawice, jeżeli chcemy robić ten rage, jeżeli byście chcieli próbować, no to to jest inwestycja chyba dwóch divine'ów teraz. Można grać bez tego, damage będzie mniejszy, no nie będzie się już wykorzystało rage'a, więc wtedy zamiast tego berserka i goryla gramy tutaj Herald of Ash i Scavenge Plating, no bo Scavenge Plating też działa, bo tym granatem breakujemy i stunujemy, więc ja tu wcześniej też grałem Scavenge Plating i prawdę mówiąc, jakbym miał Spirit na amulecie, a w tej chwili nie mam, to pewnie bym założył to Scavenge Plating. Właśnie amulet, dobrze było mieć trochę więcej spiritu tutaj i koniecznie musimy mieć All Projectile Skills na amulecie. Dwa albo najlepiej trzy. Trzy to już większa inwestycja. I powinniśmy mieć All Projectile Skills na kuszy. Na tym buildzie brakuje mi jeszcze całą masę damage'u, bo ta kusza, o ile ma dobry physical damage i to musi być Siege Crossbow, żeby mieć dodatkowy pocisk na granatach, to jest bardzo ważne, to powinna mieć jeszcze plus skill na suffix. Jak dodam do tych granatów 7 leveli Projectile Skilli, albo nawet 8 jeszcze z plus 3 amuletem, to mój DPS powinien skoczyć o jakieś 50% jeszcze. A już teraz jest dosyć dobry na bossach. Nie jest jakiś kosmiczny, ale takiego bossa na mapie to raczej mogę zabić na combo, jak dobrze trafię te granaty. Bufowanego z 10 pasywami na Atlasie. W każdym razie na kuszy musi być też plus skill. No ja noszę Thrill Steel, o hełmie jeszcze za chwilę. Klata klasyczna dla Kitawy. Mam wzięty Max Life, Fire Res, żeby mieć mniejszy pressure na suffixach, Life Regen oczywiście, no i konwersję Fyza to klasyk. Inferno Clasp, żeby mieć Max Fire Resa, w tej chwili mam 88% Fire Resa i 89% pozostałych. No i mam też Chaos Resa z pierścieni, które mi się świetnie udały. Najważniejsze jest to na pierścieniach, żeby mieć Physical Attack Damage Leech, no i Mana Leech. Najlepiej by to było mieć na pierścieniu, można mieć też na kuszy. Ten pierścień kosmiczny mi się udało samym wykraftować w ogóle. No i buty, movement speed, życie, siła, żeby mieć mniejszy stat pressure. Stun threshold też jest dobry i dużo movement speedu, żeby szybciej biegać. Więc tak wygląda ten podstawowy setup, którym teraz gram. Tu jest ogromna ilość rzeczy do poprawy jeszcze, ale jest jeszcze dalszy setup, bo ludzie na tym buildzie, wykorzystując to, że są Smithem of Kitava, czyli są giga twardzi, grają z hełmem The Deepest Tower. Ten hełm powoduje, że wrogowie na bliskim zasięgu są liczeni, jakby byli na low life. Ten zasięg można świetnie wyskalować tutaj jeszcze przy mercenarzu, zaraz przy notkach, przy których jesteśmy. Jeżeli byśmy mieli problem z tym, że ten presence jest za mały, można to jeszcze tutaj zwiększyć, ale największym benefitem jest to, że zaraz tutaj przy mercenarzu i tutaj przy tym rage'u, który tutaj jest teraz wzięty, są dwa klastery, jeden przy Finality, który daje łącznie 180% increase damage i drugi przy mercenarzu przy Finishing Blows, który daje 240% increase damage, jak się wszystko weźmie, zwiększony stun build-up i lucky damage na wrogach, którzy są na low life. A z tym hełmem, jak jesteśmy w melee range'u, to są na low life. I dlatego tutaj chcę dać close combat, bo wtedy i tak jestem blisko potwora, gdy będę z nim walczył i będę jeszcze miał lucky damage. Ten hełm tak mi wyskaluje damage na single target, że będę w stanie spokojnie robić ubery tym buildem. Zwłaszcza że Explosive Grenade i ten drugi grenade ma bardzo duży zakres damage'u, więc lucky damage tu wejdzie jak złoto. Ale ten hełm to jest inwestycja, na którą teraz zbieram. W momencie nagrywania tego filmu ten hełm kosztuje 4-5 divine'ów, a on jest i tak tylko pod single target, więc na razie zbieram sobie na lepszą kuszę. Chciałem mieć ten plus projectile skills. I jedynym zagrożeniem, które teraz widzę, to to, że jak podbiję ten level projectili, to te skille będą kosztować za dużo many, ale W tej chwili jeszcze jestem dużo nad pułapem. Mam bardzo duże mana leech. W ogóle nie piję mana poty, jak biję na tym buildzie, no ale nie wiem, jak będzie to wyglądało z Explosive Grenade na 30 levelu. I teraz update, bo wczoraj po tym, gdy zmontowałem ten film, to pograłem jeszcze trochę, miałem trochę dropów i kupiłem sobie kuszę. Ta kusza ma plus 7 to level of all projectile skills. I ona ma też przyzwoity DPS. Te elemental damage też są świetne tutaj, dobrze to działa z granatami. W każdym razie z tą kuszą mój granat już ma top end 170 tysięcy. Wcześniej miał 110, więc widać, jaki to jest gigantyczny boost do damage'u, jak się coś takiego ma. Ale przez to, że założyłem tą kuszę, mój granat ma poziom 28. Przez to ten granat i wszystkie pozostałe skille, które miały 28 poziom, kosztowały prawie 200 many. Co było absolutnie niegrywalne, bo mam top end 700 many. I nawet mana leech nie wystarczał, więc musiałem to naprawić, a okazało się, że jest to bardzo prosto naprawić. Wyrespecowałem się z tego Sending Die, z tego attack speedu, który tam miałem wzięty. Niestety zdropowałem te notki na movement speed, ale to się poprawi levelem. Ja tu mam dopiero 92. I wziąłem cluster przy Blood Rush, który konwertuje koszty many na koszty HP i daje jednocześnie attack speed. I tutaj na Price of Freedom, który nie dość, że redukuje koszty many, to też konwertuje to na koszty życia. Dzięki czemu te granaty kosztują pół many i pół życia. Z moim HP regenem i lifestealem to nie jest problem, właściwie nic nie tracę HP, jak rzucam te granaty. Mogę robić full combo nawet na 28 poziomie. I też jak będę miał lepsze amulety, to jeszcze podbiję. I gdybym miał te gemy wszystkie na 20 poziomie i ten granat będzie miał 30 poziom, też będę mógł to robić. Jak widać, multiplayer skoczył kosmicznie i polecam od razu kupować taką kuszę. Jak tylko ją macie, respecujecie się tutaj w to Price of Freedom i w Blood Rush i jest git. Także mana costy okazały się jednak nie być problemem. I tym setupem już tak rozpierdzielam bossy na mapach, że jedno combo, boss ginie. W każdym razie to chyba tyle. Tak w tej chwili wygląda ten setup. On ewoluuje. Zastanawiałem się jeszcze tutaj, czy nie dodać by tu nawet Trinity Aury, bo mógłbym dodać na Flash Grenade Cold Infusion i ten granat też robił wtedy cold damage i mamy wszystkie trzy elementy. Ale to było już chyba zbyt duży pressure na Spirit. No bo oczywiście mógłbym kupić amulet i zdropnąć tego goryla, ale wtedy co z Vitality i Cannibalism? No te aury są świetne i pomagają. No bez Vitality jeszcze mnie nie zżera, jak mam włączony Berserk, no ale jest już wtedy blisko. A zresztą Trinity wymaga 200 dexa, trochę mi brakuje no 200 dexa. Może mógłbym nosić takie Trinity na 14 levelu, co by mi dało 21% more damage, gdybym tylko jeden suffix na dex gdzieś ogarnął, ale to są jeszcze możliwości rozwoju, nad którymi się zastanawiam. Sprawdzałem jeszcze setup zarówno z Rapid Shotem, który gdy nastakujemy ten hit na nim, no to zwiększa ogromnie damage na granatach, ale to jest moim zdaniem unsustainable na bossach, po prostu nie da się utrzymać tych stacków i jednocześnie bić bossa, atakując tym Rapid Shotem. Chyba że gramy buildem od Rutu, który się ukazał oczywiście zaraz po tym, jak to nagrałem, gdzie Rutu gra Pathfinderem i ma zeskalowane statystyki tak, że może cały czas atakować Rapid Shotem i nie ma żadnego penalty na move speed, więc ma cały czas ten buff do damage'u na absurdalnym procencie i to jest zdecydowanie też inny sposób na granie granatami, który najprawdopodobniej będzie robił jeszcze więcej damage'u od tego, co ja tutaj robię, ale to nie jest Smith of Kitava.
Więc nie jest tak twardy. I myślałem też nad używaniem gas grenade, no bo on też wybucha, ma eksplozję za 568%, no jest po nerfach, te eksplozje też by robiły damage, ale z drugiej strony to już było za dużo granatów do rzucania. A przy moim obecnym attack speedzie już nie potrzebuję więcej skillów, do której muszę manage'ować. No i na razie to tyle. Build ewoluuje, nie mam żadnych problemów z czyszczeniem map na nim. Nie wiem, czy bym go polecił, bo tak jak mówiłem, performance gry spada z tym Oil Grenade'em. Jest ciężkie do grania single target i damage też nie jest jakiś niesamowity, tak jak na innych buildach, które teraz one-shotują arbitra na Amazonce, ale build jest bardzo ciekawy do grania. Będę go pewnie rozwijał dalej, bo mnie to trochę zrewitalizowało na granie w ogóle w Path of Exile 2, że w końcu mam build, który czegoś ode mnie wymaga, który muszę rozwijać na różnorakie sposoby i jeszcze pozwala mi bardziej eksplorować to, co jest możliwe do zrobienia w grze, a nie tylko perfect strike i one-tapuje bossy. No. To nie jest jakoś engage'ujący gameplay, a tutaj i jest ciężko na bossach i trzeba myśleć nad skalowaniem gearu i nie jest takie mocne, przez to trzeba się gimnastykować, a lubię się gimnastykować w Path of Exile. Jeżeli macie jakieś sugestie tego buildu, albo może gracie czymś podobnym, albo macie jakieś unikaty, które mogłyby pomóc, to dawajcie znać. Zwłaszcza jeżeli ktoś zna sposób, żeby się pozbyć tego Oil Grenade z tego buildu. Jakby to ułatwiło granie, gdybym nie musiał się męczyć z tym Fire Exposure. Wiem, że jest jakaś runa z tej nowej unikatowej mapy, ale ona by mi zastąpiła 20% phys damage na broń, więc mi szkoda. I zresztą nie wiem, jak bardzo by się pracował ten exposure na tej runie, ale to jest coś, co pewnie będę testował, bo ten Oil Grenade, o matko, na początku to jest fun, ale jak gra ci spada 20 FPS-ów, to nie jest już tak fun. Także mówię, no ja nie wiem, jak to ostatecznie będzie wyglądało, jaki jest top end tego buildu. Podejrzewam, że tier 4 bossy spokojnie tym zrobię. No bo wiadomo, nie znukuję ich pewnie tak jak jakaś Amazonka pod te jakieś speary, które tam wymyślili, która one-tapuje te bossy znowu, ale ten build ma przyjemny gameplay i ma dosyć dobry DPS, więc to powinno być nawet, myślę, że już z tym gearem, co mam do zrobienia. Tylko trochę by wymagało gimnastyki. Ale nie wiem, jaki jest top end buildu pod względem takim DPS-owym. Nie wiem, jak to ostatecznie będzie wyglądało, no ale idę do przodu i na razie jest progres. Także na razie to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, wbijcie na Twitcha, bo coś tam sobie streamuję czasami na weekendach. Na świętach nie będę streamował, ale po świętach już tak. I chyba zrobię nawet jakiś schedule bardziej twardy, ale nad tym jeszcze myślę. W każdym razie, na razie to tyle. Cześć.